Dzisiaj powiem Ci o siedmiu kluczowych wskaźnikach efektywności, które należy mierzyć w swojej agencji marketingowej, aby zapewnić jej rozwój. I o korzyściach, które płyną ze znajomości swoich liczb, z mierzenia swoich liczb. Przekonałem się wielokrotnie, nie tylko w biznesie, ale również w innych obszarach swojego życia, chociażby kiedy zacząłem mierzyć właśnie swój sen przez ten pierścionek. To mi pozwoliło o wiele bardziej go zoptymalizować na przestrzeni ostatnich lat. Poprawiłem jego jakość, poprawiłem jego efektywność tego snu. I tak samo w momencie, kiedy jeszcze ćwiczyłem na siłowni kilka lat temu, to najbardziej taki okres, w którym pamiętam, że zaliczyłem największy progres związany z siłą, z, z moją, można powiedzieć, sylwetką, to był moment, w którym prowadziłem taki dziennik, w którym zapisywałem wszystkie swoje ćwiczenia, ilość powtórzeń, ilość obciążenia i w każdym tygodniu poprawiałem te liczby, progresowałem, starałem się zrobić o jedno powtórzenie więcej, czy dorzucałem trochę więcej ciężaru, więc to pozwoliło mi progresować, więc tak samo w naszym biznesie, kiedy obserwujesz swoje liczby, kiedy je znasz, to możesz właśnie prowadzić swój biznes w bardziej zrównoważony sposób, możesz bardziej progresować, ponieważ wiesz, co możesz poprawić, co ulepszyć, albo który obszar kuleje, który należy poprawić, aby automatycznie popchnąć swój biznes do przodu. Także dzisiaj będziemy o tym rozmawiać. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to ja nazywam się Henrick Nersesyan i na tym kanale dzielę się swoją wiedzą na temat tego, jak zbudować swoją cyfrową agencję marketingową, jak ją rozwijać, jak pracować zdalnie i zarabiać ponad dziesięć tysięcy złotych miesięcznie. Także jeśli jesteś tu pierwszy raz, to rozgość się na kanale, zostaw suba, abyś na bieżąco z każdym moim nowym materiałem i zostaw kciuka w górę, jeśli ten materiał okaże się dla Ciebie użyteczny. Ok, zapraszam Cię na ekran mojego komputera, na którym pokażę Ci siedem kluczowych wskaźników efektywności. Ok, moi drodzy, zaczynamy z pierwszym kluczowym wskaźnikiem efektywności, jakim jest ilość leadów. To zaznaczymy sobie na zielono. Ok, to jest coś, od czego się tak naprawdę wszystko zaczyna. Kiedy nie generujesz wystarczającej liczby, czy w ogóle nie generujesz żadnych leadów do swojego biznesu, czy nie trafiasz do osób nowych, które Ciebie kompletnie nie znają i sprawiasz, że oni Ciebie poznają, to kolejne obszary tego biznesu Twojego, czyli ilość umówionych rozmów, ilość przeprowadzonych rozmów, ilość pozyskanych klientów kuleje. To nie, te obszary nie działają, ponieważ od tego się wszystko zaczyna. Kiedy zaczynasz generować wystarczającą liczbę leadów, to automatycznie każdy obszar również zaczyna się rozwijać. Więc to jest, można powiedzieć, takie paliwo Twojego biznesu. Bez tego no nie działa. Potrzebujesz tego, aby generować, rozwijać swój biznes. Więc zadbaj o to, aby mierzyć w każdym miesiącu, bo te liczby właśnie będziemy mierzyć w każdym miesiącu, tak? Czy progresujesz, czy nie. Tylko tutaj jest taka informacja. Ile pozyskałeś leadów w danym miesiącu, ile w kolejnym, ile w kolejnym, ile w kolejnym, abyś mógł zobaczyć na przestrzeni całego roku, całych lat, ile leadów pozyskałeś w poszczególnych miesiącach. Na przykład jeśli widzisz, że jest zbyt mało w tym miesiącu umówionych rozmów czy pozyskanych klientów, to zastanów się nad tym, zacznij od tego obszaru, czy pozyskałeś w tym miesiącu wystarczającą ilość leadów do swojego biznesu. Jeśli nie, to warto to poprawić. Czy ilość leadów? Możemy powiedzieć, że to są osoby, które masz w gronie znajomych na Facebooku, czy obserwują Twój profil na Instagramie, czy osoby, które masz do nich maila, masz ich numer telefonu, czy masz ich w swojej społeczności, w grupie na Facebooku. To są osoby, z którymi masz jakieś połączenie w przestrzeni internetowej i możesz w każdej chwili do nich się odezwać, do nich napisać, skontaktować się z nimi, więc to są twoje, twoje leady. Kiedy zaczynasz to generować, automatycznie zaczynają się poprawiać pozostałe obszary Twojego biznesu. Ok, kiedy generujemy wystarczającą ilość leadów, no to fajnie, to wtedy możemy zacząć mierzyć, znaczy Zaczynam mierzyć ilość umówionych rozmów sprzedażowych, telefonicznych. Mówimy tam w takim prostym językiem, żebyś wszystko sobie zrozumiał, co mam konkretnie na myśli. Ilość umówionych rozmów, czyli generujesz leady i twoim celem jest pozyskać tego leada, a następnie sprawić, żeby ta osoba będzie chciała się, się umówić z tobą na rozmowę telefoniczną. Ok, więc zaczynamy to mierzyć. Ile umówiłem rozmów? Mhm, ok. Bo może być tak, że teraz zacząłeś mierzyć ilość umówionych rozmów i okazuje się, że generujesz bardzo dużo leadów, ale na przykład ilość umówionych rozmów jest na bardzo niskim poziomie. Więc to jest znak, że jakość Twoich leadów, które pozyskujesz, jest również niska. Albo jest ich za mało, albo ta jakość kuleje, więc warto poprawić ten obszar właśnie związany z leadami, albo tutaj obszar właśnie związany z follow-upami, czy właśnie kontaktujesz się regularnie ze swoimi potencjalnymi klientami. Trzeci bardzo ważny obszar i wskaźnik, który warto, warto mierzyć, to jest ilość przeprowadzonych rozmów, ponieważ może okazać się tak, że umawiasz sporą liczbę rozmów, ale na te rozmowy nikt nie przychodzi, albo przychodzi bardzo niska ilość osób. Więc warto to też mierzyć, żeby sprawdzić, ok, tyle umówiłem rozmów, powiedzmy dziesięć rozmów jest umówionych, a tylko pięć, pięć osób przyszło na rozmowę, czyli przeprowadziłem z pięcioma osobami rozmowę. Więc gdzieś te pięćdziesiąt procent osób, coś się z nimi dzieje nie tak. Więc teraz znowu, albo poprawiasz właśnie ten obszar właśnie związany z follow-upami, czyli dbasz o to, żeby ta osoba miała wystarczającą liczbę przypomnień przed tym spotkaniem, czy zapisała sobie, możesz jej się przypomnieć za pomocą es em es a, możesz jej się przypomnieć, zadzwonić do niej. Spóźniła się ta osoba, umówiła się z tobą na rozmowę, nie przyszła, więc możesz do niej zadzwonić i powiedzieć, hej, byliśmy umówieni na rozmowę, co się dzieje, co się stało. No i wtedy właśnie sprawia, że okej, ta osoba może powiedzieć, wiesz co, wypadło mi to z głowy, ale dobra, okej, jestem już, jestem już gotowy, sorry, myślałem, że to za godzinę, a to pomyliłem, pomylimy się godziny i tak dalej. Tak też może się oka-, też się może wydarzyć, że ktoś po prostu pomylił się i zapisał z, z niewłaściwą godzinę. Więc twoim zadaniem jest po prostu się przypomnieć tej osobie, zadzwonić do niej, skontaktować się z nią i poprawić ten wskaźnik. I teraz, kiedy już mamy ten obszar ogarnięty, to teraz ważne jest to, abyś zaczął mierzyć skuteczność domknięć sprzedaży, czy skuteczność Twoich rozmów sprzedażowych. Jak to u Ciebie to wygląda? Na ile przeprowadzonych rozmów sprzedażowych pozyskujesz klienta? Jaki to jest procent? Czy na przykład jeśli na trzy przeprowadzone rozmowy pozyskujesz jednego klienta, to Twoja skuteczność sprzedaży wynosi trzydzieści trzy procent. Mówimy o takich liczbach, żeby łatwo nam się liczyło. trzydzieści trzy procent to jest całkiem niezła liczba. Czyli na trzy rozmowy umówione pozyskujesz jednego klienta. Mówię konkretnie o przeprowadzonych, nie? Bo może być umówiony, ale ktoś nie przyszedł. Dlatego na trzy przeprowadzone rozmowy masz jednego klienta. To jest całkiem niezły wskaźnik, ale co jeśli na trzy umówione rozmowy, czy na dziesięć umówionych rozmów pozyskujesz jednego klienta? Ok, przeprowadziłeś dziesięć rozmów, pozyskałeś jednego klienta, czyli mam dziesięć procent. Czyli widzisz, że ten obszar no, zaczyna troszkę kuleć, więc warto go poprawić, sprawić właśnie, może coś poprawimy w ofercie, już o tym rozmawialiśmy wcześniej, poprawię swoją rozmowę sprzedażową, może cała moja rozmowa sprzedażowa jest nieskuteczna do końca, no bo jeśli tak jest, to, to, to bardzo możliwe, że tak właśnie to wygląda, że nie przeprowadzasz we właściwy sposób tych rozmów, nie wiesz o co zapytać, w jaki sposób przedstawić swoją ofertę, to też jest bardzo ważne, więc ten wskaźnik jest niski, więc teraz warto poprawić ten obszar, więc zaczynasz właśnie uczyć się tego obszaru. Ok, mamy Liczbę leadów, mam wystarczającą liczbę umówionych rozmów, przeprowadzonych rozmów, jest, ta liczba wygląda spoko. Ok, umówiłem, przeprowadziłem dziesięć ro- rozmów, skuteczność sprzedaży wynosi pięć, dziesięć, piętnaście procent, więc to znak, że trzeba to poprawić. Wprowadzić to na co najmniej dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści. No u nas w Z S A jest taki standard, że, że, że chcemy mieć skuteczność sprzedaży powyżej trzydziestu procent, więc to jest już spoko liczba. I wtedy możesz bardziej taki matematyczny sposób prowadzić swój biznes i zarządzać nim. Ok, czyli w momencie, kiedy zrobię taką ilość, odezwę się do takiej ilości leadów, czyli pozyskam taką ilość leadów i teraz umówię taką liczbę osób na rozmowę sprzedażową, to teraz potrzebuję przeprowadzić tyle i tyle konkretnie rozmów, aby pozyskać klienta. Więc to Ci daje taki bardziej taki przewidywalny i matematyczny, matematyczny, można powiedzieć, schemat, w jaki sposób możesz właśnie pozyskiwać klientów i jak możesz rozwijać swój biznes. Czyli wiesz, ile konkretnie musisz wygenerować leadów, aby pozyskać klienta. I wtedy masz informację, ok, taka ilość leadów sprawi, że będę miał tego jednego klienta. Ok. Kolejny piąty wskaźnik to jest wskaźnik ilości pozyskanych klientów do Twojego biznesu. Ok, to jest też ważne, żeby wiedzieć, ile w danym miesiącu pozyskałeś klientów. Bardzo prosty wskaźnik, ale też ważny, dlatego to umieściłem go właśnie tutaj. Kolejny, myślę, że jeden z najważniejszych wskaźników to jest wskaźnik, który pokazuje średnią długość współpracy z jednym klientem. Czyli ile miesięcy współpracujesz z jednym klientem średnio. Jeśli ten wskaźnik wynosi jeden miesiąc, dwa miesiące czy trzy miesiące, to znak, że potrzebujesz poprawić coś w tym obszarze w relacjach z klientami, w efektywności Twoich właśnie e, kampanii i tak dalej. Czyli poprawiasz te obszary, aby przedłużyć okres współpracy z jednym klientem. No bo tutaj tracisz mnóstwo klientów, tak? Jeśli za każdym razem pozyskujesz nowego klienta i ten klient współpracuje z Tobą jeden, dwa, trzy miesiące, to znak, że no tutaj ten obszar kuleje, więc potrzebujesz go naprawić, a przedłużyć ilość miesięcy, przez które współpracujesz ze swoimi klientami. To jest bardzo ważny wskaźnik, więc warto go mierzyć. Ok, następny wskaźnik to łączna suma zaksięgowanych wpływów. Wiem, że z tym wskaźnikiem akurat mało kto ma problem, ponieważ większość osób sobie to mierzy, tak? Czyli głównie zazwyczaj, kiedy rozmawiam z ludźmi i różnymi przedsiębiorcami, to zauważyłem, że oni głównie mierzą, ile pieniędzy zarobili w danym miesiącu i to jest ich najważniejszy wskaźnik. Ja sam na samym początku dopiero zaczynałem, to właśnie tylko ten wyłącznie wskaźnik mierzyłem, czyli ok, tyle, tyle zaksięgowałem wpływów, to jest najważniejsze, ok, mój biznes się rozwija. No dobra, ok, ale to jest, ten wskaźnik to jest za mało, żeby móc fa- faktycznie w fajny sposób prowadzić ten biznes, rozwijać go i wyłapywać obszary, które kuleją, bo sama znajomość właśnie tych liczb, tak samo jak mierzę swój sen, tak? Widziałem w pewnym momencie, że dobra, okej, długość tego snu jest okej, bo poprawiłem tą długość, ale na przykład etap, w którym jest ten głęboki sen, następuje ten głęboki sen, jest zbyt krótki. Czyli mam pewien standard, do którego chcę dążyć, ale widzę, że po prostu podczas snu ten obszar, ten właśnie głęboki sen u mnie trwa zbyt krótko, więc teraz mogę pomyśleć o tym, jak mogę poprawić ten obszar, aby automatycznie jakość mojego snu poszła jeszcze bardziej w górę. Więc tak samo u siebie tutaj w biznesie. Kiedy widzisz, że na przykład ilość przeprowadzonych rozmów jest zbyt niska, to, to wiesz, że potrzebujesz popracować nad tym obszarem. Jeśli widzisz, że klienci współpracują z tobą zbyt krótko, no to twoim zadaniem jest pomyśleć o tym, jak możesz popracować właśnie nad tym obszarem. Także Miłego mierzenia. Licz, nie zapominaj o swoich liczbach. Dbaj o to, nie bądź wróżbitą Maciejem, który będzie po prostu wróżył z fusów czy z kart i po prostu o, takie będziemy mieli wyniki. Nie, patrz na liczby, ponieważ one pokażą Ci, gdzie jesteś i co musisz poprawić, aby pójść do przodu. Także to tyle z mojej strony, moi drodzy. Jeśli ten materiał był dla Was użyteczny, to zostawcie kciuka w górę. Jeśli macie jakiekolwiek przemyślenia, to zostawcie poniżej w komentarzu. A jeśli chcesz dołączyć do naszej grupy na Facebooku, aby otrzymać jeszcze więcej narzędzi, szkoleń, prywatnych konsultacji, których nie udostępniamy nigdzie indziej, to kliknij link pod tym filmem, a następnie zaaplikuj do dołączenia do naszej bezpłatnej grupy na Facebooku, aby otrzymać bezpłatny dostęp. Ok, dzięki za Twoją uwagę i słyszymy się w kolejnym filmie. Cześć!